Hejka kochani, szybki, akcjonowy haul z siaty. Nagrywam bardzo szybko, jakby prawie prosto z zakupów i zaraz Wam wkładam ten filmik, szybko go obrabiam, wkładam także na dzisiaj taki szybki haul z siaty akcjonowy. Kupiłam kilka drobiazgów i w tym są nowości, dlatego chciałam Wam pokazać, żebyście już się za tym rozglądali, bo jest prima sort. Prima sort, moi drodzy, farbki akwarelowe, perłowe i to jest nowe wydanie. One są dużo większe od tych starych, starego wydania. One są perłowe, są w tych trzech kolorach i nowość jakby zupełnie, no tak, taka totalna nowość, o tak powiem, polega na tym, że są z pędzelkiem tym na wodę od razu, jest pędzelek, także dla osób, które jakby w ogóle początkują i chciałyby spróbować, nie muszą już biegać osobno za tym pędzelkiem. Zobaczymy tylko jego jakość, to jest taki stary, tradycyjny. No nie, powiem Wam szczerze, tragedii nie ma. No jest szeroki, do robienia tła akwarelowego na papierze, na bloku akwarelowym, który też jest w akcjonie, spoko. I te zestawy już posiadają pędzelki, koszt pięć... Powiem Wam, tego Wam już nie powiem, cen nie pamiętam, bo ja nigdy rachunków nie zabieram jakby ze sobą. pięć z groszami, niespełna sześć złotych zestaw kosztuje. Powiem Wam <laughs> szczerze, że po prostu zabrałyśmy wszystko, co było, nic w sklepie nie zostawiłyśmy, także jeżeli już to u mnie w Jastrzębiu, na pewno trzeba by było czekać na, na dostawę, bo w tej chwili nie ma. Jest w trzech kolorach, są takie zielenie, fiolet nawet tu jest taki, no wszystko jest perłowe. Tych farbek nie ma tutaj, dupy nie urywa, żeby była jakaś wielka ilość, ale bądźmy szczerzy, na okres świąteczny choćby taki zestaw y, złotym, i tu kot skacze, Jadzinka, taki zestaw złoto-srebrnych y, farbek do świątecznych prac, jak i te różowe z fioletami, y, tu można sobie połączyć, tu są dwa fiolety, tu jest jeden, także spoko, można sobie to połączyć. I na świątecz-, do świątecznych kartek, wiecie, tła, tak jak ja robiłam te tła, yy, chyba dwa lata temu robiłam kartki, yy, właśnie tła akwarelowe, takie rozmyziane, będziemy robić za niedługo na moim kanale, więc będziecie mieli okazję sobie zobaczyć, jak ja to robię. Yy, Tła akwarelowe i do tego te trzy D układanki z tych bloków, które są też z Actiona, świąteczne, czy nawet niekoniecznie muszą być świąteczne, też będziemy sobie robili, więc yy, Postaram się, żebyście te farbki też zobaczyli, że tak powiem, w akcji i zobaczyli, jak ten produkt, jak tym produktem się pracuje. To, to nie urywa, wiecie, twarzy i reszty ciała, jakością nie powala, ale mówię, dla osób początkujących, Jadzinka naprawdę, ona teraz będzie śpiewać wam. Dla osób zupełnie początkujących i takich, wiecie, stricte, że to ich zatowarowanie jest takie marne i żeby nie wydawać dużo pieniędzy, a jakiś taki nowy efekt uzyskać, to te for, far, farbki, to te farbki jak najbardziej. Yy, dalej haulu z siaty. Zupełna nowość to nowe zestawy stempli z folderami do embosowania yy, przestrzennego. Oczywiście powiem Wam szczerze, że yy, podoba mi się bardzo to wydanie. Yy, to wydanie też mi się bardzo podoba, bo jest paski, jest wykrojnik i set kosztuje yy, około ośmiu złotych czy sześciu. Jakoś tak. Nie są to wielkie pieniądze. Nowe wyszły, te róże są przecudowne. Do tego jest piękny yy, embossing. I co fajnego? Fajne jest w tych różach, że jest wykrojnik do tych listków, a listki zastosujemy do każdej pracy, że tak powiem. Przy tych różach też to można ładnie wypracować. Yy, listki, yy, klucze. I jeszcze był jeden zestaw, który nie był mi zupełnie do niczego potrzebny, więc go nie kupowałam. Yy, muszle, muszelki, temat morski. I też wszystko miało wykrojnik tu. Oj, tu wykrojnik jest do tej gałązki. Przebaczyć, jak wam tu światło bije. Do tej gałązki jest ten wykrojnik. No tu do listka. No i tutaj to jest, ten wykrojnik jest do tej jarzębinki. Fajnie, bo posiadam, wiecie co, Enamel Dotsy właśnie z fabryki dekoru. Polecam wam te Enamel Dotsy, one są świetne. Ja je bardzo lubię, używam już od ponad dwóch lat i je uwielbiam po prostu do robienia kropek, czy właśnie takich prac. Możecie też embossingiem na gorąco czerwonym pudrem to zrobić. Też fajny zestaw, klucze, stemple, klucze do takich vintage'owych prac, świetne, naprawdę świetne. To z nowości, taki mówię wam, prosto z siaty, prosto z siaty, zaraz wam obrabiam ten film i leci do was. Yy, ogromne szyszki, ale ogromne wybielone szyszki, cztery pięćdziesiąt do świątecznych ozdób na święta, po prostu idealne jest wydanie też tych mniejszych szyszek, ale bądźmy szczerzy, takie małe szyszki to my sobie możemy iść i w lesie nazbierać, wysuszyć, wybielić, nie ma problemu. Te są ogromne, porównajcie do mojej ręki. No ogromna szysza, te dwie są, tak jakby były trzy rozmiary tych szyszek za cztery pięćdziesiąt kupiłam, bo bym była chora. I ostatnia taka rzecz, którą ja wam polecam i ja ich używam i jak tylko się pokazują w akcjonie, to ja je kupuję.
Bo ja je zużywam i w domu, i w, w, że tak powiem, w swoim hobbystycznym świecie. Do zacisku pracy, czekajcie, bo ostrość ucieka, do zacisku w pracy, na przykład albo w albumach. Ja często gęsto też kawę se tym zapinam, czy też inne jakieś sypkie rzeczy to sobie tym zapinam. I ich jest sztuk, zaraz wam powiem, sztuk jest, czy tu będzie pisało, jak nie to liczymy. osiem sztuk, cztery czarne, cztery złote, cztery, no cztery złote, cztery z groszami to kosztuje, także spoko, na ten czas naprawdę dobra opcja. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o szybki haul z siaty. Nie podejrzewałam, że się spotkamy, bo też nie podejrzewałam, że w jakiś cudowny sposób przeteleportuję się do Actiona i będę miała okazję coś, coś wyłowić nowego. A więc nowości już weszły do nas, do sklepów, rozglądajcie się, bo to są fajne te zestawy, te sety tych stempli z tymi wykrojnikami i z tym, z tym folderem są ciekawe, a szczególnie popatrzcie na te gałązki. Wystemplujecie, wyembosujecie, wytniecie i macie fajne do kartek, do tła, fajne gałązki. Pobawimy się przy najbliższej okazji. Zresztą widzicie, z tyłu też jest fajnie opisane, że jest i do wycinania, i do tłoczenia, i, i do stemplowania. Także wiecie, co tu jest z tyłu. W sumie jest ich dwa, cztery, sześć rodzajów. Jest Londyn, Paryż, jak widzicie tutaj. Widzicie, nie spojrzałam do tyłu. Tu jest dla osób, które prowadzą ym, bullet journal. Yy, no i taki morski, czyli sześć rodzajów. Spoko. Zobaczcie, wróżeczka. Hmm. Także spoko. Jest sześć, sześć gatuneczków, możecie sobie wybierać. Ja na ten czas takie morskie, jakieś wakacyjne klimaty, to niekoniecznie. Bullet Journal moja Wiktoria prowadzi, ale ona już ma tyle tych pierdoletów i tych wszystkich stempli, stempeleczków do Bullet Journala, że jeszcze jeden więcej. Czekajcie, bo tutaj zobaczcie, jak jest rozwiązane kartka home, klucze. Widzicie? Inspiracje. Klucze wystemplowane, wycięte, czy nawet prawdziwe klucze, wyembosowany ten znaczek zrobiony, wieszaczek home, napis, piękna inspiracja do kartki, przepiękna. Tu macie inspirację do, do tych róż. Tu niestety, no jest wróżka, ale tu są te gałązki jako inspiracja użyte. Także macie inspirację z tyłu, na odwrocie jest inspiracja, co możecie z tego wyczarować. Więc te klucze normalnie mnie oczarowały.
Fajny pomysł. Nawet bardzo. Mam złomkowe takie klucze. Napis home tylko wyczarować. Nie wiem, czy mam, chyba mam. Ale dobra, to tyle nowości i to już leci do Was na kanał. Możecie oglądać e, prosto z siaty. Także widzimy się za chwil kilka, przepraszam, za chwil kilka, bo będziemy startować z inspiracją numer cztery na duże wykrojniki z Actiona. Także lecimy, trzymajcie się ciepło, do widzenia.